Dzisiaj taki budowlany trochę odcinek. Chciałam dzisiaj zrobić Wam jakieś fajne wiosenne kompozycje, ale słuchajcie, było tak zimno, tak, jest tak potwornie dzisiaj zimno. Yy, może nie jakoś strasznie na minusie, no jest na minusie, ale siąpi po prostu coś z nieba wieje i jest po prostu taki przesiąkliwy, prze-, przeszywający taki, taki zimny wiatr i w ogóle jest tak zimno. My um, oczywiście na budowie musimy pracować, bo jak pan budowlaniec ma czas, no to my musimy też mieć czas, niestety. Więc y, słuchajcie, cały dzień dzisiaj pomagałam chłopakom, bo było im tak zimno, że też chcieli jak najwięcej skończyć. Spójrzcie, spójrzcie, co... Boże, spójrzcie, już nie wiem jak to... <laughs> Zobaczcie, widzicie to? No po prostu coś pięknego. Wreszcie już jakieś efekty. Więc dzisiaj właśnie zamiast jakichś florystycznych, yy, pięknych kompozycji, to oczywiście jest yy, budowlanka <laughs> w pełnej krasie. Yy, więc już Wam pokazuję, no po prostu tutaj cały czas działaliśmy dzisiaj cały dzień. Yy, bo Janka, chodź, chodź, zaraz ci naleję wody. Z konewki wodę mi wypija. No nie, wylała konewkę. Janka, zostaw tą konewkę, zaraz ci naleję wodę. <laughs> Nie wiem, od jakiegoś czasu zaczęła wodę pić, no i wylała mi konewkę z wodą, dobra. Więc słuchajcie, otwory okienne obrabiamy, bo no, nie wszystkie będą, niektóre idą do zamu-, to środkowe idzie do zamurowania, właśnie to środkowe, to małe okienko. Te boczne idą do poprawki, bo jedno jest takie, drugie siakie, a mamy dwa jednankowe. To środkowe to drzwi tarasowe, więc też będą obsadzane. No i słuchajcie, no i szczytowa ściana druga, druga ściana do obmurowania, zamurowania, no i okna będą wstawione.
Jejku, konewkę mi zabrała z wodą, muszę jej zabrać. Bo Diana dzisiaj przechodzi samą siebie. Więc ogólnie, no właśnie, taki odcinek trochę budowlany. Ale mam nadzieję, że, <laughs> że jesteście ze mną, że wspieracie mnie. <laughs> Jestem tak wykończona dzisiaj taką ciężką pracą fizyczną i tak było mi zimno. Jestem ubrana, mam dwie czapki, dwie bluzy, dwie koszulki, kamizelkę i kurtkę, dwie pary skarpet, trzy pary <laughs> spodni i chodzę jak niedźwiedź, słuchajcie. Ale jest tak zimno. Więc y, oczywiście dziękuję bardzo za oglądanie. Zobaczcie, co ona robi y, w tej chwili. Ma konewkę. Dorwała konewkę moją do podlewania kwiatków, no i <laughs> próbuje z niej wodę wy- wypić. Zostaw tą konewkę, no Dianka! No oczywiście muszę jej zabrać tą konewkę, bo mi ją zaraz zniszczy. Więc słuchajcie, dziękuję bardzo za oglądanie, za oglądanie do końca, za polubianie, za subskrypcję i że jesteście ze mną. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnej realizacji. Pa!